Dzień dobry, chciałbym zaprezentować swojego Chromebooka. To jest Chromebook HP 11, oj, nie wiem, czy złapię ostrość, 11A G6 EE 32 GB. To można sobie wpisać w Google odnośnie tych Chromebooków. Tam wyskoczy duża lista do wszystkich producentów Chromebooków. Są HP, są Acery, Asusy, no masa, multum tamtych sprzętów. I tam wtedy możecie wpisać sobie po odpowiednim właśnie modelu, to tak jak tutaj zaprezentowałem, wspieraną przez niego aktualizację, do kiedy będzie dostawał. Ten konkretny model będzie dostawał ją do czerwca 2026 roku, czyli naprawdę długo. Podejrzewam, że no jak wytrzyma do tego czasu, naprawdę w takiej pracy jak teraz działa, że jest bardzo płynny i tak dalej, no powinno tak być, bo to jest wspierany typowo system produkowany pod takie typu urządzenia. Tu jest duże oparcie wszystkiego przez internet, tak? Przez Chrome. Tutaj są sygnowane właśnie tutaj przez Chrome wszystkich producentów, bo one są na tym specjalnym systemie, one mają 4 GB RAMu, no i tam zależy, ile pamięci wewnętrznej, jaka jest tam cena tego produktu. To urządzenie ja zakupiłem od firmy AMSO. Oni mają tam swoją stronę, swoje te... Na YouTubie też mają swój jakiś tam kanał, można sobie pooglądać. Prezentują właśnie te swoje sprzęty. Ja go kupiłem, ponieważ zepsuł mi się tablet. A potrzebowałem urządzenia do internetu, typowo do internetu, nie potrzebowałem laptopa. Głównie no, chodziło o cenę tego urządzenia, że była bardzo tania. No i to urządzenie działa długo na baterii, naprawdę. I plusem, dla niektórych może być minusem, że nie ma Windowsa, tak? Dla mnie było ogromnym plusem, że on nie ma tego Windowsa, a jego praca jest bardzo płynna, tak? Puszczamy sobie YouTube'a. On ma zbudowane słuchawki, te głośniki, które naprawdę dla melomanów, no wiadomo, będzie jakiś tam problem, ale dla takich zwykłych użytkowników naprawdę przy oglądaniu nawet filmów na YouTubie czy tam na Netflixie, bo też obsługuję Netflixa, nie będzie żadnego problemu, tak? Zatrzymam ten film. No naprawdę polecam to urządzenie, bo jest tanie.
Jest fajnie przemyślane, tak? Na pewno dla kogo? Dla dzieci. W szkołach w Skandynawii tak działa, że dzieci mają go i dlatego dla dzieci bardzo go można polecić, ponieważ przez skonfigurowanie go w dobre przez Chrome jest duże zabezpieczenie, że dzieci nie będą oglądały jakichś niepożądanych treści, które rodzice nie będą chcieli. Dla seniorów tak, nie złapiemy tutaj żadnego wirusa, to urządzenie naprawdę nie zwalnia. Tam jest jakiś system zabezpieczający, działający w tej chmurze, że no nie da się tutaj złapać wirusa, tak? Jest bardzo dobrze to zabezpieczone. No wiadomo, chodzi też o te urządzenia, które mają tą aktualizację, są wspierane przez ten Google, tak? On jest właśnie do 2026 roku, do czerwca, czyli tutaj długo powinno to wszystko działać. Bateria fajnie działa, naprawdę, jak tam YouTube, czy tam jak zwykłe strony internetowe to już w ogóle, a jak YouTube, no to troszkę wiadomo, szybciej to spada, ale i tak bym powiedział, że jest bardzo, bardzo ok, tak? Co tu więcej o tym urządzeniu można powiedzieć? No jakieś te programy do pisania dokumentów, czyli taki Office podstawowy, bardziej przez właśnie internet, tak? Dokumenty, prezentacje, arkusze, takie rzeczy. Ten sklep Play jest Netflix, Stadia, no chyba nie wiem, teraz już chyba Stadia się zamknęła, ale ogólnie też była. Jakieś te gry z Androida też są, tylko że trzeba brać pod uwagę to, że ten konkretny model nie ma dotykowego ekranu, tak? Czyli tutaj no, niektóre te gry nie będą działać. Raczej tam w miarę te płynnie, tutaj mam jakieś dzieciaki sobie grały na tym, jakieś tam podstawowe te gry, coś tam, coś tam to jakoś dało radę, ale no nie liczmy na to, że to będzie jakaś maszynka do grania, tak? Głównie ten YouTube, ten Allegro, OLX i takie rzeczy dla osób starszych, dla dzieciaków, super. Tak samo no, jakieś osoby, które potrzebują po prostu internetu w urządzeniu, to naprawdę za takie pieniądze, no to chyba nie znajdziecie nic lepszego, żeby to działało. Nawet nieraz wolę usiąść, pogrzebać w tym niż na telefonie, bo wydaje mi się, że to jest bardziej sensowne, duży ekran, fajnie to wszystko działa, tak? Co tu więcej, no jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to sobie tam coś tam mogę odpisać.
Ta firma AMSO właśnie ma tam swoje oferty, jakieś połączenia typu ja właśnie kupiłem go z torbą i z myszką. To był koszt tam niecałych 300 zł. Przyszło to bardzo szybko. I jakby było coś nie tak, to oni też tam mają jakąś tam stronę, ale to nie to, że robię jakąś reklamę, możecie sobie tam grzebać, szukać w internecie, są różne, tylko zwracajcie uwagę na właśnie te modele i wpisujcie sobie to tam od tych producentów, od tych sprzedawców, dopytujcie się dokładnie o modele i wpisujcie sobie to w Google, żeby się nie okazało, że kupicie albo nie wiem, z roczną jeszcze wsparciem, albo już wygasło, tak? Bo wtedy, no, to jest, no wtedy będzie problem jakiś, potem zacznie zwalniać, nie będzie chciało odtwarzać tych aplikacji, bezpieczeństwo też nie będzie tam na tym ok, bo nie będziecie mogli robić, a raczej niebezpieczeństwo będzie jakieś w robieniu przelewów i tak dalej, bo będzie łatwo to wtedy mogli tam jakoś się do tego dobrać, tak? A tak to naprawdę super sprawa, wszystko działa płynnie, szybko, jak na... No, mam stary komputer i wolę naprawdę usiąść na tym i coś poszukać w tym internecie, ponieważ to działa bardzo szybko. Mój kilkuletni komputer naprawdę ma problem już z YouTube'em nawet w rozdzielczościach lepszych, a tutaj to wszystko działa płynnie, szybko. Wiadomo, tutaj te właśnie od Google, Gmail i tak dalej, wszystko jest tam. Ja akurat mam WP, ale takie rzeczy działają. Jest kamerka, tutaj ja mam akurat ją zaklejoną, jest mikrofon, czyli tam jakieś wideo, konferencje, rozmowy można sobie prowadzić, też to działa. I działa to fajnie, bo gdzieś też to akurat kiedyś tam testowałem. No co więcej, nie będę przedłużał. Także no pomyślcie sobie nad takim sprzętem.